Czwartunio, programunio, no wchodź. A? Wychodzisz na randkę? Właśnie dziś? Koniec przyjaźni.
O, jak miło, że zszedłeś.
Nie. Zrywaj się, stary. Za 5 dwójka. Mieszkam sobie z Supermanem.
Już stoję.
Mój pies jest super, tylko średnio się dogaduje z innymi zwierzętami.
O? Jak dla mnie to dość ohydne.
Jak to ohydne? Niuchanie to jedna z największych radości w psim życiu. Lepsze jest tylko lizanie własnego futra. Ja się liżę całymi dniami.
Dlatego jedzie ci z paszczy.
Kal-Elu, jestem Lulu. Rozkazuję ci paść na kolana. Klękaj przed...
O, jaki pogodny i uroczy maluszek.
Co tu wpadło? Patrzcie, normalnie wstał.
A powinienem leżeć i zdychać tak jakby, nie? Wszyscy mamy supermoce.
Nie panuję nad tym jeszcze. Nie widziałam nic a nic. Słuchaj, nic ci nie jest?
Mój przyjaciel wpadł w kłopoty. Musicie mi pomóc.
Słyszałeś, co ludzie mówią na temat psów?
Że czekolada nam szkodzi?
Że kochamy bezwarunkowo. Niewiele wiemy o walce ze złem. Chociaż coś tam potrafimy. Pójdziemy z tobą ratować tego ciołka.
As, odpalaj osłonę kufy.
A co to jest, osłona?
Unik! Dobra ta osłona. Ja to bym potem skomlał z bólu.
Nie mógłbym lansować się z młotkiem bogów?
A zobacz, co tu mam.
Jo, mięczak Bruce!
Aport!
Oby to nie była chińska podróba, bo się ostro wkurzę.